Hej Wam! Dzisiaj będę nagrywać vloga. Jeszcze nie wiem, czy to będzie z jednego dnia, czy z całego tygodnia. To się okaże, zobaczymy, jak to będzie. Ale witam się z Wami cieplutko. U mnie pogoda jest taka już typowo jesienna, więc myślę, że to będzie jesienny vlog. O, tak go nazwę. Więc zapraszam do oglądania. Już trochę ogarnięte w domu, to teraz czas na herbatkę. Jeśli to ma być jesienny vlog, to nie może zabraknąć herbatki. Oczywiście muszę wody dolać, ale mam garki w zlewie, więc muszę je umyć. Odezwę się do Was, jak to zrobię. Więc tak, mam herbatkę, musiałam się ubrać, bo jest dosyć zimno. Siadam sobie przed kompem i poszperam czegoś, zanim pójdę do pracy, bo jeszcze mam trzy godzinki. Więc także tak. Odezwę się znowu za jakiś czas do Was. Wiecie, co zrobiłam? Włączyłam i wyłączyłam komputer. Jestem mistrzem. Jestem po prostu mistrzem. Muszę go włączyć jeszcze raz. Nie wiem, o czym ja myślę. To chyba przez tą pogodę człowiek taki, wiecie, zamulasty. Jest słońce, nie ma słońca. I to tak cały czas. Chciałam sobie poszperać oczywiście na Ali. Poszukać albo jakichś miniaturek nowych do, do robienia, ale na razie mam. Albo diamond painting. Chciałabym taki zestaw, yy, to się mówi niespodziankę, tylko że dużą. Myślę, że skupię się na tym. Więc trzymajcie kciuki, może uda mi się znaleźć coś fajnego. Okej, musicie mi pomóc, który obrazek wybrać. Mniej więcej mam takie rozmiary czterdzieści na pięćdziesiąt albo czterdzieści, trzydzieści na czterdzieści, coś takiego. I tak, tu mam taki obrazek, właśnie tą panią, czekajcie, tak. I tu jest czterdzieści na pięćdziesiąt, trzydzieści na czterdzieści, sześć euro różnicy. Ale myślę, że w tym przypadku ten większy będzie fajniejszy. Więc taką panią mamy. Tutaj mam taką panią, ale się zastanawiam między tą a tą. Nie wiem, która ładniejsza. To tak, tamta będzie jeden, to będzie dwa, to będzie trzy.
Kolejna będzie cztery, tutaj taki dom, też fajne kolory. Pięć, taka pani dama, też mi się bardzo podoba, bo są żywe kolory, fajnie się będzie to wyklejać. To była pięć, teraz sześć to będzie Mickey Mouse i Minnie, też bardzo słodkie. Kolejne takie jak ten lew miałam z początku, tylko znalazłam żyrafę, też bardzo piękna. I ostatnie tutaj mamy kota z Alicji w Krainie Czarów, yy, więc nie mogę się zdecydować. Piszcie jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, to będzie cztery, pięć, sześć, siedem albo numer osiem. Wybiorę tam, gdzie będzie najwięcej. W sumie może nawet wezmę dwa, ale dwóch nie chcę, bo za dużo mi się tutaj już zbiera. A mam ochotę na coś takiego fajnego, świeżego do wyklejenia, więc zobaczcie jeszcze raz tutaj, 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 tutaj dwa oczywiście, ten albo ten i ten pierwszy, taka ala wróżka, więc dajcie znać w komentarzach, a ja zakupię i Wam pokażę, jak to wygląda. Chociaż sami możecie się zainspirować. Jakbyście byli ciekawi, to oczywiście to jest Ali. Nazwę sobie wpiszcie i będziecie mieli to samo. Jeśli mowa o jesieni, to oczywiście to jest mój pierwszy stroik. Kwiatek już trochę, wiecie, tutaj liść usechł, tutaj też, ale mam nadzieję, że przeżyje, więc taki pierwszy, mnóstwo liści, nic ciekawego. Ale tutaj za to się dzieje. Ja jestem mega zadowolona z tego stroiku. Zaraz Wam wrzucę film, jak go robiłam. I tutaj lampion z wiewióreczką. Jestem mega zadowolona z efektu. Jeszcze raz Wam zapalę, jak to wygląda pięknie. Cudownie. Taki bajkowa kraina zamknięta w lampionie, tylko że nie wiem, czy ten lampion jest ciutkę za duży i nie będę musiała zainwestować w coś mniejszego. Przenieść po prostu te ozdoby, ale i tak jestem mega zadowolona, że tak mi to wyszło. Zamiast jeżyka jest wiewióreczka. Także tak. Też Wam wrzucam filmik, jak to zrobiłam. Oglądajcie.
Wracając do Alicji w Krainie Czarów, to zakupiłam sobie książkę, bo szczerze powiedziawszy nigdy nie czytałam, a film uwielbiam. Skusiła mnie bardzo ta okładka. Nigdy nie czytałam, to jest pełna wersja powieści lektury dla klasy piątej, więc jeśli ktoś jest w piątej klasie, to fajnie, fajnie. Ja przeczytam teraz razem z wami. I, i jakby jeszcze kogoś interesowało, jakby ktoś był fanem Disneya, tak jak ja, jest oto taka seria trzech książek, można je kupić osobno, ale w zestawie wychodzi taniej. I są to książki, które opowiadają właśnie o czarownicy, o bestii i o wiedźmy, o, o wiedźmie, dlaczego stali się źli. I już nie mogę się doczekać, kiedy zabiorę się za którąś z nich.
Ale chcę iść po kolei. Pierw chcę przeczytać Alicję, dopiero później wziąć się za tę. Jeszcze nie dokończyłam tej, którą mam obecnie, czyli Targowisko Czarownic. Zostało mi tutaj około stu stron, więc mam nadzieję, że umęczę ją szybko. Znaczy umęczę, ciekawa jest, dosyć fajnie się czyta, ale już nie mogę się doczekać tych czterech książek, żeby je pochłonąć jak najszybciej, więc na jesień, na całą jesień mam co czytać. Tylko herbatka, kocyk i jestem przygotowana na długie jesienne wieczory. Nie mogę się cieszę, przyszła do mnie paczka z Notino. Otworzę ją razem z wami. Ma tutaj być kalendarz adwentowy. Ja wiem, że za wcześnie, ale widzicie, już na YouTubach nagrywają kalendarze. Ja znalazłam taki, którego mam nadzieję nikt nie ma jeszcze. Jednak nie będę go otwierać całego, tak jak to jest teraz modne w internecie, tylko sobie zostawię na grudzień. Nie po to go kupiłam, żeby, wiecie, otworzyć go od razu całego. Jest, jaki piękny. Dostać się do niego teraz. Jest, zobaczcie, jaki ładny. Jest to kalendarz z perfumami. Tutaj możecie zobaczyć, jakie będą perfumki. Nie będę go otwierać. On czeka ze mną na grudzień. Także tak. Mam nadzieję, może uda mi się dorwać więcej kalendarzy. Chciałabym jeszcze z herbatkami, oczywiście jak co roku kupuję tradycyjnie. I Garnier wypuszcza z maseczkami. Mam nadzieję, że w tym roku dorwę, bo w tamtym roku mi się nie udało. I tutaj reszta rzeczy, które kupiłam. Tutaj dostałem jakiś gratis. Nie wiem.
I tak, żel z arniką. Bardzo fajne są te y, rzeczy z Flosleku. Najbardziej lubię żel pod oczy. Y, tam jest, co tam jest z rumianku. Bardzo fajny. On kosztuje coś około dziesięć złotych. Ciężko było go w Polsce dostać w aptekach. Był kiedyś w, suf-, w Superfarmie, ale teraz go nie ma. Więc sobie zamówiłam takie coś. Też podobno niweluje cienie pod oczami. Zobaczymy. Jego można używać na rozszerzone naczynka, zasinienia, obrzmienia, podpuchnięcia, więc zastosowanie duże. I tutaj mam jeszcze z Floslek takie y, mm, na naczynka. Ja też mam problem trochę tutaj z naczynkami, więc to jest taka żel maska. Zobaczymy, czy działa. Tutaj sobie wzięłam przed, do przetestowania taką mm, no, miniaturkę w sumie tego B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Ja chciałam kupować całego, bo może by mi się nie sprawdziło. Kupiłam miniaturkę za to. Zobaczmy, jakie to, to jest bardzo małe. Ale myślę, że starczy na parę użyć spokojnie. Więc zobaczę, jak mi się sprawdzi, to kupię pełnowymiarowe. Następnie będę hałasować. To tu jest ta folia. U. Następnie mam coś, co pewnie wszyscy znają. Jest to ten, y, jak to się nazywa? Y, krem ratunek, ten taki z naturalnymi, to był szał właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku chyba, czy w dziewiętnastym. Też miałam parę opakowań i zapomniałam o nim i teraz go znalazłam na Notino. Tak przypadkiem, przypadkiem jak już brałam, mówię, kupię sobie. Lubiłam, wiecie, nakładać go na włosy, na to odżywkę i to fajnie nawilżało. Fajnie nawilża ręce, do, do wszystkiego, do twarzy. Super sprawa. Kolejną rzeczą też na wypróbowanie mam takie serum, to jest. To było przecenione. Sobie wzięłam z ciekawości. To jest tak Natura Siberica czy coś takiego. Też przetestuję sobie, zobaczę. Dużo mam tutaj, y, rzeczy zamówionych do testowania. I tutaj mam dużo kremów do rąk kupiłam. Wiecie, o, o, zima się zbliża, więc trzeba, trzeba mieć wszędzie kremiki. I tak, pierwszy krem do rąk jest to balsam w sumie z Eveline też. Y, mango kokos. Zobaczymy, jak pachnie, zobaczymy, bo jestem ciekawa. Chyba że będzie zaklejony. O, nie będę otwierać.
Kolejną jest mango, ale w sumie nie. Myślałam, że kupiłam jagodowe, a kupiłam mango. No nic, ale z Lirene też fajna, fajny kremik do rąk. Kolejnym też jest Floslek, też kremik do rąk. Taki oto. Jeszcze jeden jest z tego Natural Siberica krem do rąk. On był przeceniony za jedno euro, więc wzięłam. Mówię, czemu nie? Teraz wszędzie, w samochodzie, w torebce, wszędzie trzeba mieć. Krem B B, wyrównywujący koloryt. Też wzięłam, ma kwas hialuronowy, witamina C. Też wzięłam z ciekawości. Yy, jedyny krem B B, jaki stosowałam, to z Garniera, ale nie lubiłam go bardzo. Jakoś mi się nie sprawdził, więc może ten ko- kolor naturalny. Następny znowu dużo folii. Co kupiłam ponownie? Żel myjący z Lirene, bardzo fajny. Miałam z pantenolem taki różowy, on był super, ale był wyprzedany, więc zakupiłam ten. Wcześniej chyba miałam już, ale różowy. Więc myślę, że ten się sprawdzi równie dobrze, więc... No różowy, powtórzyłam się, bo jest różowy cały, nie wytłumaczyłam Wam, cały on jest z pantenolem, on był świetny, delikatny. Jest fioletowy, różowy właśnie jest biały, ale tu ma tą otoczkę yy, różową, tą, tak jak tu jest fiolet, to był róż. Ja chyba miałam różowy, albo to samo, nie pamiętam. Także to jest moje trzecie albo czwarte opakowanie tego żelu z Lirene, bardzo fajny. Yy, tu mam maseczkę. Też na tego dużo kupiłam z tego Natural Siber-, Siberica, chciałam przetestować, sprawdzić te kosmetyki, bo wydają mi się takie fajne. Maseczka. I ostatnią rzecz też z Lirene mam tonik z Habru. Hydrolat w sumie. Hydroli-, hydrolat tonik z Habru. Miałam już hydrolat, y, czekaj, on był z takich, y, dziwna nazwa, ale te, ta sama seria. Tylko że takie żółte kwiatki tu były narysowane, też fajny. I trochę mniejszy tamten był, ten, ten ma dużą pojemność. Ten, ten ma dwieście mililitrów aż. Więc tak, że tak, to by było na tyle. Taka paczka. Niespodzianka to nie, ale cieszę się, że przyszła. No i chyba będę kończyć tego vloga, bo będzie za długi. Nie wiem, czy wam się spodoba, czy nie. Nagrałam, bo nie mam żadnego filmiku z diamond paintingiem. Nie zdążyłam, nie mam czasu wyklejać w ogóle, więc mówię, nagram vloga chociaż. To był vlog taki mieszany z dwóch dni. Z dwóch, trzech w sumie, bo tam jest, jak robiłam strojki, chyba sobota, niedziela. Poniedziałek był i dzisiaj jest wtorek i kończę ten vlog.
Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja zapraszam na inne moje filmiki. Do zobaczenia. Bye!